Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Konrad Wojtyła, dzień dobry. W piątkowej rozmowie pod krawatem debiutuje dziś dr Damian Romaniak, filmoznawca i literaturoznawca. Dzień dobry, Damianie.
Dzień dobry Państwu.
Od 29 maja znów będziemy mogli pójść do kina. Co prawda widownia będzie mogła być zapełniona w 50%, no ale to jest przełom. Zastanawiam się, kiedy ty ostatni raz byłeś w kinie, pamiętasz?
Oj, właśnie trudne pytanie, ale spróbuję odpowiedzieć. Byłem kilka miesięcy temu. Ja chodziłem w tych momentach, kiedy właśnie te kina były otwarte. Pamiętam, byłem na 25 latach niewinności historii Tomka Komendy. Byłem ostatnio na filmie chyba Szarlatan Agnieszki Holland, też kilka miesięcy temu. Także przez te otwarcia i zamknięcia kin, no to rzeczywiście ten czas mi czasami się myli, miesza.
Ale jak rozumiem, to było takie okienko transferowe. Udało się wstrzelić po prostu.
O właśnie, o tak, idealnie. Idealnie, idealnie można to ująć.
A gdybyś miał ocenić sytuację branży, jak bardzo pandemia koronawirusa zrujnowała funkcjonowanie i polskiej kinematografii, począwszy od robienia filmów, poprzez prezentację tych filmów, kondycję na przykład dużych sieci kinowych, multiplexów, wreszcie no takich kin jak choćby nasz szczeciński Pionier.
Problem jest oczywiście bardzo poważny, bo wielu ludzi też ze świata filmu, ale i widzów twierdziło, czy twierdzi, że rzeczywiście niektóre kina się nie podniosą, że to będzie po prostu ostatni gwóźdź do trumny, jeśli chodzi o kino, o kulturę kinową. Ja cały czas wierzę, że kina przetrwają, bo oglądanie filmów w domu, bo na to jesteśmy oczywiście teraz skazani, tak? Festiwale online, platformy streamingowe, wiadomo, Netflixy i inne tam różne możliwości, które daje nam internet i te platformy, ale to nie jest oczywiście tak naprawdę kontemplacja tego filmu w tej świątyni sztuki, trochę górnolotnie powiem, jaką jest kino. Problem z kinami jest taki, że tak, oczywiście multiplexy, żeby się otworzyć, one muszą mieć co najmniej miesiąc na rozruch, bo to trzeba, wiadomo, film rozreklamować, trzeba rozmawiać z dystrybutorami. To nie jest tak jak otwarcie sklepów, że się towar wyciąga z magazynu i on jest na półkach. To wygląda zupełnie inaczej, tak? Jest to trudniejszy proces związany z marketingiem. Natomiast kina mniejsze, rzeczywiście te kina, byśmy powiedzieli studyjne, one mogą dosyć szybko działać, bo ten repertuar jest inny, taki bardziej byśmy powiedzieli kameralny i rzeczywiście te otwarcie może nastąpić dużo szybciej. Jeżeli chodzi o realizację filmów, to wiadomo, no pandemia mnóstwo premier odsunęła.
Trzeba było zamykać plany zdjęciowe, tak, kombinować, jak potem je wznawiać. Także problem jest dla branży bardzo duży. No, wielu aktorów przecież też znalazło się, wiadomo, na bezrobociu, to też teatrów, dotyczy teatrów. Także ja cały czas oczywiście wierzę, że kultura kina nie zginie, bo kino jest potrzebne. Po prostu w kinie ja najlepiej oglądam filmy, bo jestem totalnie skoncentrowany tylko na oglądaniu dzieła filmowego, a nie na, nie wiem, przygotowywaniu kolacji, tak, czy wynoszeniu śmieci, bo wiadomo, jak się ogląda w domu filmy, no to różne rzeczy nas odciągają.
Jednocześnie też te ostatnie miesiące pokazały, że być może na niektóre tytuły, niektóre filmy będziemy czekać jeszcze wiele, wiele miesięcy. Jak tak dalej pójdzie, Damianie, to może trzeba będzie od nowa na przykład nakręcić Jamesa Bonda, by był aktualny, prawda?
O właśnie, bo <laughs> tak jest, bo cały czas czekamy oczywiście na najnowszego Bonda, Nie czas umierać, już tyle razy ta premiera była przesuwana. Mam nadzieję, że w tym roku się uda obejrzeć, ja też z niecierpliwością czekam. No lubimy oglądać oczywiście tą serię, ale film trafił w naprawdę nieciekawy czas i no problem jest tutaj duży. No czekamy też na West Side Story Stevena Spielberga, na film Annette, który będzie filmem otwarcia festiwalu w Cannes w reżyserii Leos Caraxa z Adamem Driverem, Marion Cotillard, musical. Zresztą niektórzy mówią, że to będzie era musicali, teraz nadchodzi.
No pytanie, czy mamy powody do takiej radości i do tańców. Może wreszcie tak będzie. Są takie miejsca w Stanach Zjednoczonych, gdzie już odbywają się koncerty, imprezy masowe na kilkadziesiąt tysięcy osób, ale też ceremonia wręczenia Oscarów w tym roku pokazała, że jednak ta pandemia naprawdę spustoszyła świat filmowy. Jedni mówią, że filmowcy, branża chciała pokazać, że tak jak zwykli ludzie mają swoje problemy, kłopoty związane z koronawirusem, ale też nie brakowało opinii, że to była najgorsza gala w historii, że miała najmniejszą frekwencję, jeśli chodzi o oglądalność, no i rozstrzygnięcia dla jednych oczywiste, dla drugich dość kontrowersyjne. W ogóle cała gala. Jak ci się to podobało?
Rzeczywiście, to była najniższa oglądalność w historii. My możemy tutaj zadać sobie pytanie, dlaczego. Raz, że pandemia, że ludzie są oczywiście zajęci, mają inne problemy, dużo poważniejsze niż Oscary, w ogóle przyznawanie nagród. Inna sprawa, że młodzież nie czeka tak z wypiekami na twarzy, załóżmy jak my kiedyś czekaliśmy na Oscary. Ja cały czas czekam, bo się jednak tym interesuję, ale wiadomo, jest internet, są media społecznościowe, jest duża konkurencja i to wygląda zupełnie inaczej. Dla niektórych po prostu Oscary są za bardzo takie anachroniczne już. Natomiast cały czas to jest najbardziej pożądana nagroda filmowa świata. Czy ta Ceremonia 93, która odbywała się w cieniu pandemii, czy ona była słaba? Nie, ja bym się nie zgodził. Ona była oczywiście inna, ale była bardzo kameralna, bez takiego przepychu, skromna i miało się wrażenie, jakby się oglądało Złote Globy. I tutaj główną scenografię nie stanowił Dolby Theatre, tylko oczywiście Union Station, jeden z największych dworców kolejowych w Los Angeles. Świetnie zresztą, można powiedzieć, wyreżyserował tą ceremonię Steven Soderbergh, znakomity amerykański reżyser. I tak, przyznano specjalne nagrody za działalność humanitarną, w ogóle przemieszano kategorie, bo zawsze jak czekaliśmy na Oscary, to takim punktem kulminacyjnym była ta najważniejsza kategoria Best Picture, najlepszy film, a teraz ona wcale nie była ostatnia, bo ostatnie były kategorie za najlepszego aktora pierwszoplanowego i za najlepszą aktorkę, także zaczęło się w ogóle od scenariuszy, także to było zaskoczenie duże. No i Oscary w tym roku ogólnie się podzieliły, bo nie było takiego filmu, takiego przełomowego, jak w tamtym roku mieliśmy Jokera, mieliśmy Parasite, mieliśmy 1917, który by, można powiedzieć, walił widza po głowie. To były filmy bardzo dobre, byśmy powiedzieli poprawne. I Nomadland. Wygrał oczywiście Nomadland. Ja bardzo lubię ten film, bo to jest naprawdę dobre kino, a nawet bardzo dobre, które mówi o tych ludziach, nomadach. I dostał 3 Oscary i musi się tymi 3 Oscarami zadowolić, bo zawsze te najlepsze filmy dostawały 5, 7, 10, rekordziści 11 Oscarów. W tym roku tego zupełnie nie było. Tu możemy polecić takie filmy jak Sound of Metal, który zdobył 2 Oscary za montaż i za dźwięk. Świetnie reżyser wszedł w ten świat ciszy, bo główny bohater traci wzrok. I tutaj oczywiście to zrobione zostało po mistrzowsku. Film Ojciec. I to było wielkie zaskoczenie, że Anthony Hopkins.
No, Anthony Hopkins otrzymuje Oscara, prawda?
Tak jest. Oscara, tak? Za najlepszego aktora pierwszoplanowego po 30 latach, Konradzie, możemy przypomnieć, bo Milczenie owiec w tym roku właśnie 30 wyskoczyła równo temu filmowi. I czas najwyższy, żeby Hopkins dostał kolejnego Oscara. Zresztą to jest rola fenomenalna, genialna. Jak on się wciela w osobę chorą na Alzheimera, która po prostu ma problemy ze sobą, tak? Ze światem. Ma problemy po prostu z rozpoznawaniem twarzy, te zaburzenia czasu i przestrzeni. No to jest znakomita, zagrana rola, znakomicie. Być może najlepsza nawet w dorobku Hopkinsa.
Chociaż przyznasz, Damianie, że było to swego rodzaju zaskoczenie.
Mhm.
Wydaje się, że już Oscar dla Frances McDormand no nie był takim zaskoczeniem, zwłaszcza dla tych, którzy przypominają sobie choćby znakomity obraz Martina McDonagha, którego ja uwielbiam jeszcze z czasów, kiedy tak naprawdę poświęcał się tylko i wyłącznie teatrowi, nim rozpoczął oficjalną przygodę z kinem właśnie. Warto także dodać, że dzięki temu McDormand, podobnie jak Meryl Streep, ma na koncie 3 Oscary. A jak ci się podobały Złote Maliny? Warto to odnotować, bowiem po raz pierwszy no polski bardzo wyraźny akcent, Złota Malina dla produkcji, która powstała na kanwie no, wstrząsająco słabej książki Blanki Lipińskiej 365 dni. Nominacji do Złotych Malin było kilka, ale jedna znalazła się w koszyczku.
No właśnie, film 365 dni stał się jakimś takim fenomenem. Moim zdaniem niesłusznie, bo nie ma co się cieszyć z tego powodu, że polski film otrzymał, wiadomo, Złotą Malinę i jest najgorszy na świecie. Ja chciałbym, żeby po prostu promować dobre polskie filmy, które by naprawdę odważnie konkurowały z kinem światowym czy z kinem europejskim. Ja wiem, że ta powieść 365 dni, której nie czytałem, na pewno nie przeczytam, ona jest bestsellerowa. Film widziałem, się przyznam. Film jest słabiutki, bronią się może zdjęcia, natomiast sama fabuła, samo można <laughs> powiedzieć to przesłanie, to jest po prostu mielizna, tak? Bo można bronić czasami 50 twarzy Greya, bo tam ta problematyka właśnie związana z seksualnością tak została dosyć odważnie pokazana, ale to jest taka piąta woda po kisielu ten film, także nie ma się z czego cieszyć, ale wiem, znam głosy swoich kolegów, krytyków, którzy się cieszą, że jednak to jest promocja polskiego kina, tak? Że tutaj jest element pozytywny w tym.
No sama autorka też się cieszy i już zapowiada produkcję dwóch filmów. Myślę, że powinniśmy się dość mocno bać tej deklaracji, ale <laughs> pożyjemy, zobaczymy.
Zgadzam.
Tymczasem 18 maja upływa termin składania wniosków, jeśli chodzi o Zachodniopomorski Fundusz Filmowy Pomerania Film. To już 13. edycja tego konkursu. Znów powrót do w miarę przyzwoitych pieniędzy. Z 300 tysięcy udało się podwoić tę pulę, czyli wrócić mniej więcej do tego, co było. Teraz mamy 600 tysięcy złotych. Czy w twojej ocenie takie fundusze jak właśnie Pomerania Film spełniają swoją rolę? Takich funduszy mamy kilka w Polsce. Na ile rzeczywiście ta inicjatywa przekłada się później na dobre filmy?
To znaczy, ja tu jeszcze tylko dodam, że mamy w tym roku nowy wniosek aplikacyjny, z którym filmowcy powinni się zapoznać, bo tam właśnie wchodziłem na stronę Zachodniopomorskiego Funduszu.
Mhm.
Powiem tak, oczywiście te fundusze są potrzebne, jak najbardziej. No dobrze, że ta kwota została powiększona o 100%, jak powiedziałeś, natomiast wiadomo, że filmy są drogie i taki fundusz nie jest w stanie zapewnić dofinansowania takiego pełnego, więc filmowcy muszą oczywiście występować po inne środki. No ważna jest ta promocja oczywiście tych filmów, żeby po prostu ludzie potem chodzili, odwiedzali tak te sale kinowe.
Ja się cieszę z tych funduszy, że one są, bo wiadomo, trzeba promować też region, trzeba promować też te lokalne inicjatywy czy plenery, bo nie może w filmie być tylko, załóżmy, Warszawa, tak? Bo Warszawa jest już trochę, można powiedzieć, wyeksploatowana. Ja się cieszę, jak się Szczecin, oczywiście plenery szczecińskie pojawiają w filmie, także jak najbardziej jestem za takimi funduszami.
A Szczecin, wejdę ci w słowo, Szczecin wykorzystuje swoją lokację, czy być może staje się no takim, powiedziałbym, obiektem może nie drwin, ale takich niestosownych uwag, że na przykład na ulicy Kolumba, która czeka na modernizację, spokojnie można kręcić scenę z czasów II wojny światowej. No niby można, tylko jeśli ktoś korzysta z tej scenerii, to raczej niemieccy twórcy, którzy mają do nas najbliżej. Na ile rzeczywiście Szczecin twoim zdaniem wykorzystuje ten potencjał?
Ja uważam, że stara się wykorzystywać jak może. Oczywiście chciałbym, żeby wykorzystywał jeszcze więcej, bo Szczecin ma potencjał i to jest jeszcze miasto do końca nieodkryte przez filmowców, bo są takie miejsca, które rzeczywiście często się eksponuje, jak Wały Chrobrego, jak bulwary, tak? Są takie, czy Wenecja Szczecińska, są takie rzeczywiście miejsca bardzo filmowe. O, i od razu dobrze, że o to zapytałeś przy okazji, bo organizatorzy Szczecin Film Festival, z którym jestem mocno związany, ruszyli z taką akcją, z takim cyklem, aby pokazywać, fotografować te miejsca w Szczecinie, które potencjalnie nadają się właśnie na scenografię, na plenery filmowe. I to jest też dobre pole do popisu dla lokalnych fotografów, czy dla animatorów kultury albo przewodników. Także jak najbardziej uważam, że Szczecin ma filmowy potencjał i stara się go pokazywać, chociaż chciałbym, żeby to wyglądało jeszcze lepiej.
A jakie są losy na przykład serialu Ksawerego Żuławskiego robionego dla HBO i kręconego w naszym mieście? Czy my to twoim zdaniem wykorzystujemy promocyjnie?
Ja słyszałem oczywiście o tym serialu Odwilż i starałem się śledzić, jak Ksawerego Żuławskiego prywatnie znam, bo my się widzieliśmy nie na jednym festiwalu, także ja trzymam kciuki za ten serial. Natomiast śledziłem rzeczywiście te plenery, które były wykorzystywane w tym serialu i uważam, że jak najbardziej to może być promocja dla Szczecina, tylko problem był cały czas z tą pandemią, bo wiem, że zdjęcia zostały przerywane, tak, przez te lockdowny.
No, problem był także chyba z promocją tego obrazu. Próbowaliśmy zaprosić do kulturalnej piątkowej rozmowy pod krawatem Ksawerego Żuławskiego i dostać się do niego właśnie w dobie pandemii, w dobie tych obostrzeń sanitarnych było niezwykle trudno. By zakończyć wątek Funduszu Pomerania Film. Mamy także nominację do Polskich Nagród Filmowych Orły 2021. No i warto o tym powiedzieć, że 6 nominacji do polskich Oscarów zdobyły właśnie produkcje wsparte przez Pomeranię Film. Zastanawiam się, ile jest prawdy w tym, że Lekcja miłości w reżyserii Małgorzaty Goliszewskiej i Katarzyny Matei ma szansę na tę nagrodę. 20 maja wszystko się okaże, ale krytycy zawsze wiedzą więcej.
To znaczy, w tym momencie no, trudno mi tak jednoznacznie powiedzieć, bo czasami oczywiście, ogólnie tak, Orły, czyli Polska Nagroda Filmowa Orzeł, to jest wiadomo najlepsza taka nagroda polskiej branży filmowej. Mówi się, że to jest taki, tak, nasz Oscar, dokładnie tak.
Nasz Oscar. Mhm.
I ja tutaj trzymam kciuki, bo ja oczywiście ten film znam, on jest świetnie zrealizowany, on jest taki wzruszający, w ogóle ta główna bohaterka, pani Jola, jest taka barwna, taka, byśmy powiedzieli, zupełnie inna, która szuka z tego swojego szczęścia, miłości, także ja trzymam kciuki. Natomiast jeszcze wróćmy do tego filmu Wszystko dla mojej matki Małgorzaty Imielskiej, bo ja z filmami tej reżyserki spotkałem się wcześniej.
Mhm.
Ja pamiętam w 2015 roku na Szczecin Film Festival wybrałem jej film Wytrwałość. To był film o Benie Barenholzu, znakomitym producencie filmowym, który współpracował z braćmi Coen. Bez niego nie byłoby takich filmów jak Barton Fink czy Ścieżka Strachu. On też robił te cykle takie Midnight Movies, gdzie promował takie kino, byśmy powiedzieli, niepoprawne, takie buntownicze, między innymi Lyncha, Głowę do wycierania. I tak zauważyłem, że Małgorzata Imielska, ona ma rzeczywiście taki talent, taką wrażliwość do kadrowania. Wszystko dla mojej matki to jest dramat psychologiczny, bardzo dobrze zrealizowany, który otrzymał 5 nominacji do tych Orłów i tutaj świetnie zagrała Zofia Domalik.
Mhm.
Być może ona będzie gwiazdą, być może to jest jedna, można powiedzieć, z aktorek, która będzie stanowiła przyszłość polskiego kina, bo tak, ona dostała nominację dwie, dla najlepszej aktorki i za odkrycie. I tu się w pełni zgadzam. Ten film też dostał nominację za charakteryzację i za muzykę. Muzykę skomponował kto? No nie kto inny jak Włodek Pawlik, czyli nie byle kto. A oczywiście najwięcej Orłów zdobył film 25 lat niewinności, co było do przewidzenia.
Damianie, dwa jeszcze zasadnicze pytania. No i ciekaw jestem twoich odpowiedzi. Pierwsze pytanie w kontekście też promocji Szczecina przez sztukę filmową. Co ty sądzisz o koncepcji pomnika szefa wszystkich szefów i jakie to może mieć znaczenie? Tylko promocyjne, uśmiech, który pojawia się, jak widzę, na twojej twarzy, gdy pojawia się wspomnienie właśnie filmu Poranek Kojota i roli Edwarda Lubaszenki. Właśnie po co nam ten pomnik i co ty o tym sądzisz w ogóle?
Ja tak się uśmiecham, bo przypomniałem sobie, kilka lat temu robiłem wywiad w Warszawie w hotelu Marriott właśnie z Edwardem Linde Lubaszenką i on mi opowiadał o tej postaci, dlaczego w ogóle Olaf Lubaszenko wpadł na postać tego Krzysztofa Jerzyny ze Szczecina, który praktycznie nic <laughs> nie mówi.
Szefa wszystkich szefów.
Szefa wszystkich szefów, tak jest, czyli tu Szczecin może się poszczycić, że przecież Można powiedzieć, głowa gangu świata przestępczego nie mieszka w Warszawie, ale w Szczecinie, tak? Mamy być z tego powodu dumni. Natomiast już tak żarty żartami. Ja wiem, że tutaj są rozbieżne opinie, skrajnie różne, bo tak, jedni twierdzą, że to jest, można powiedzieć, coś takiego żenującego, co nie powinno mieć miejsca, że to tylko ośmiesza Szczecin, że powinni po prostu ludzie dać sobie z tym spokój, a jedni twierdzą, że nie, że to jest przecież forma jakiegoś żartu, że nie można zawsze do wszystkiego podchodzić poważnie i jak najbardziej taki pomnik powinien powstać, tak? No mi szczerze mówiąc trudno jest ustosunkować się do tego pomysłu, ale biorąc pod uwagę to, że czasami człowiek musi się zdystansować od tej rzeczywistości trudnej, to uważam, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki pomnik stanął, oczywiście nie kosztem jakichś innych ważniejszych inicjatyw.
98% naszej rozmowy zdominował temat filmowy. Damian Romaniak to także literaturoznawca. Na koniec chciałbym cię zapytać o najnowsze badania zrobione przez Bibliotekę Narodową. Okazuje się, że trochę drgnęło, 42% Polaków przeczytało, uwaga, jedną książkę w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Powód do dumy, do radości, czy może jednak do zafrasowania w dalszym ciągu?
Jest to jakiś postęp, ale oczywiście to nie jest taki powód do dumy, ale może rzeczywiście ten lekki wzrost czytelnictwa jest spowodowany pandemią, że po prostu siedzieliśmy w domu i musieliśmy coś robić, więc sięgaliśmy po książki. Tak jak rozmawialiśmy, Konradzie, niedawno, ja czytałem właśnie, że jednak więcej czyta pań niż panów. Takie są statystyki. Ogólnie no, sztuka czytania, wiadomo, teraz w dobie internetu, w dobie tych telewizji cyfrowych, to wszystko niestety zanika. Ja ze smutkiem też mówię jako wykładowca, jako też nauczyciel, który wykłada literaturę, czy język polski, czy przygotowuje uczniów do matury. No z tym jest niestety coraz gorzej i nie zmusimy nikogo oczywiście siłą do czytania. My musimy jakoś swoją pasją pokazywać, że warto czytać, że czytanie jednak nadaje życiu jakiś sens i możemy spojrzeć na siebie, na świat w zupełnie innej optyce, tak? Ja tutaj też nie chcę jakoś tak moralizować, bo są wiadomo osoby, które nie będą czytać, nigdy nie sięgną po książki, ale jednak po prostu czytanie to jest, no dla mnie przynajmniej też dla krytyka filmowego czy dla literaturoznawcy to jest podstawa.
No dobrze, nie będę wspominał już, że w gronie 30 najbardziej poczytnych polskich autorów jest autorka książki, na podstawie której zrobiono film, który otrzymał Złotą Malinę. Dosłownie 30 sekund. W takim razie matury. Lalka i Ziemia obiecana. Z czego byś napisał?
Ja bym wziął Lalkę. Ja zawsze powiem ci, miałem sentyment do Lalki. Ja tą powieść czytałem w liceum od deski do deski i bardzo mi się podobała. I z doświadczenia też dydaktycznego wiem, że licealistom ta książka się podoba.
Mhm.
Że to jest taka książka do której licealiści już dojrzeli tak naprawdę, żeby ją zrozumieć w przeciwieństwie do Nad Niemnem na przykład.
Czyli raczej zdadzą.
Tak, tak.
Raczej zdadzą.
Raczej zdadzą.
Doktor Damian Romaniak, krytyk filmowy i literaturoznawca, był gościem piątkowej rozmowy pod krawatem. Bardzo gorąco dziękuję.
Dziękuję Państwu.